Powinnam Cię zapytać, dlaczego B M W?
Ja wiem, kto to pytanie zadał.
No to dajesz, dajesz odpowiedź.
Ale to jest trochę źle postawione pytanie.
Czy srebrna naklejka na wlew paliwa dodaje dziesięciu koni?
Pytanie nie na miejscu. Zuber powinien o tym wiedzieć. Wypych z Bydgoszczy. I on ma właśnie...
R jeden, tak? Dobrze mówię? Czy R osiem? Audi R osiem.
Tak, tak.
W zakrętach.
To jest, to jest, tak.
Duża jest grupa osób w naszym kraju zainteresowanych właśnie tą marką.
Dresiarze, którzy nie chcą jeździć dresiarskimi samochodami.
B M K dla karłów. Prawda to czy nie?
Myślę, że Dacia Logan to będzie jednak lepsze rozwiązanie. I coraz więcej ludzi, myślę, że przekonywuje się. Tuning jest bardzo niebezpieczny, że ludzie powoli się uświadamiają.
Jakie przebiegi robią stare B M W?
Czasami robią to osoby prywatne, czasami w komisach. I potem jest wielkie zdziwienie.
Odpowiadasz tak, żeby nikomu tutaj z osób, które są z forum, nie podpaść.
Niestety.
Tak ogólnie, laleczka, do niej mówisz, tak?
Tak raczej u nas się nie uda.
Nie?
Nie, to, to zaraz, to chwila, to,
Oczywiście to mm, lubię, gdy mnie się boją.
to nie podlega wątpliwości.
Jakie mody kolega poczynił w, swojej, w swoim samochodzie? Czy może jest konserwatystą, czy trzyma auto w oryginalnym stylu, czy właśnie lekko w dobrym smaku tuningujesz swoje cacko?
Ale to też jest dobre pytanie. Mamy kilka rodzajów tuningu. Jest tuning mechaniczny, jest tuning wizualny. No przede wszystkim jest ono żółte, takie kanarkowe żółte. Odgłos silnika jest taki jak w M pięć, chociaż zegary nie są z M pięć, tu jakieś listy brakuje i magnetyzery, które są na Allegro dostępne, jest zabrudzony, bądź nie, nie otwiera się tak jak powinien. Obroty w silniku falują. Ten samochód ma zupełnie inny charakter.
Nie. E, Andrew.
Robi takie duże oczy, jak to widzi naprawdę. I potem jest wielkie zdziwienie.
Jakie mamy rodzaje B M-ek?
Akurat, no nie wiem, wolałbym nie odpowiadać na to pytanie. Raczej no, druciarstwo to jest właśnie no, <laughs> na monitorach.
Widzisz, to nie tylko ja mam swojego Franusia.
Tak, raczej tak.
No to ciekawe, no nie? <laughs> To jednak jestem normalna.
Też jestem z Pomorza.
Warto kupić samochód z tak zwanej, z tak zwaną szpachlą, czyli jakiś klepany, który jest po jakimś mniejszym na przykład wypadku.
No, trudno, no. Niektórzy bardzo się tym szczycą, że
Ale czy cabrio B M W jest takim samochodem lanserskim?
samochód bez dachu.
Jesteś, wiesz co, dobrym dyplomatą.
W sklepie, gdzie w kiosku będzie za dwa złote, a, a w sklepie za dziesięć. No, to mają przekręcane liczniki.
Są sami eksperci na czas.
Zuber i Andrew to akurat są...
Rarytasy, prawda?
Oj, to są straszne rarytasy i coś w tym jest.